Stella Tarakson, superbohater z antyku. Apollo i tajemnicza wiadomość. Dlaczego podobizna Tima widnieje na starożytnym dzbanku, który znajduje się w zbiorach londyńskiego muzeum? Czy Hera planuje go w nim uwięzić? Kiedy? Jak? Tim potrzebuje kogoś, kto potrafi przewidzieć przyszłość. Ale chwila, ten ktoś nie lubi dawać autografów. Jedno jest pewne. Gdy na scenę wchodzi wymiotujący muzyk punkowy, lecą na nich granaty i nadciąga tornado motyli, może zapanować chaos. Kim jest Epimeteusz? Chłopiec starał się nie połamać sobie języka, wypowiadając to nieznane imię. Jest tytanem, wyjaśniła Zoe, nie odrywając wzroku od półek. Tytani żyli tu przed pojawieniem się naszych bogów. Bogowie i tytani nie za dobrze się dogadują. To długa historia, ale powiem ci tylko, że wywiązała się między nimi wielka wojna, która trwała latami. Wybijali się na potęgę.